Siemano, siemano. <laughs> Kotek już jest. No i ty, tu, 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 tu. On do mnie przychodzi ostatnio. Tylko że mi spodnie rwie pazurami i tak średnio. Jak w dresach jestem, to średnio, żeby przychodził, ale przychodzi. Dobra, otwieramy DHL paka po dwie dychy za parę. Dwie spodnie H&M. U. Ale kolorki dziwne. Nie, fajne. O, te fajniejsze. Te są takie jakieś chyba na sprzedaż. <laughs> Aha, to jest to. Te są jakieś takie... Te są jakieś takie dziwne. Ale pewnie, no nie wiem, nie wiem. Te na razie odłożę, ale te widzę fajowe. Te fajowe, no, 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 no. Co to jest? To jest rozmiar 33-32. Fajne, te fajne, ale nie ze stretchem. Nie, a no to dobra, ale też fajne. Te fajne, a te tak nie wiem, czy będę chodził. Może też. Te fajne, bo przecierane. Z tyłu fajne, z przodu fajne, no. Za dwie dyszki. 33, 32. No to dobre będą, bo tam pas mierzyłem. Może trochę przyciasne. A fajne, fajne, te fajne, a te... To jakieś takie... Trochę... Bo nie są przecierane. Takie jakieś czarne są? Pewnie może... No nie wiem, czy będę chodził, czy nie będę. 34, 32. Zaraz sobie przymierzę jedno i drugie. A, też się będzie chodzić. Tylko coś jakieś małe. <laughs> Jakieś maławe. Oby nie były za A, te ze stretchem. Dobra, no te też będzie się chodzić. Nie są najgorsze. Trochę przecierane są. Ale takie jakieś czarnawe. Albo przy tym świetle. Slim. H&M Slim. Te fajne, te... Nie wiem, zaraz przymierzę, zobaczę. No dobra, fajnie. Te są super. Dobrze trafiłem. A dresik odsyłam, bo tam kurczę, za duży jest, nie? Tam z wymiarów ona powiedziała, że jest długość 75, a było 79, prawie 80, nie? Także odsyłam, dresik już jest tutaj. No dobra, przymierzam. Dzięki, pozdrawiam. Siema!